Cześć! W dzisiejszym materiale skupimy się na elektronarzędziach firmy Bosch. Jeżeli zadajesz sobie pytanie, jak zwiększyć wygodę użytkowania, zachowując przy tym wysoką wydajność, to świetnie trafiłeś. Gdyż na to i wiele innych pytań odpowie nam dzisiaj specjalista, trener, reprezentant firmy Bosch, Grzegorz.
Cześć Dawid. Dzisiaj opowiem Ci o elektronarzędziach z linii Bosch Professional w systemie osiemnastowoltowym.
Grzegorzu, na wstępie chciałbym Cię zapytać, gdyż narzędzia akumulatorowe kojarzą mi się z wygodą pracy. Jak to wygląda w przypadku produktów firmy Bosch?
Najważniejszą różnicą jest brak przewodu. O przewód można się zahaczyć, musisz mieć stałe źródło prądu. Narzędziem akumulatorowym możesz pracować gdziekolwiek chcesz.
A jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o wydajność? Czy elektronarzędzia są porównywalne do narzędzi sieciowych?
Kiedy mówimy o naszych narzędziach z linii Professional, mówimy również o ekwiwalencie od nawet tysiąca ośmiuset watów w porównaniu do narzędzia sieciowego. Także jeżeli chodzi o wydajność, bądź spokojny, dorównają wydajnością narzędziom sieciowym.
Fantastycznie. No to teraz chciałbym Cię zapytać o kompatybilność. Są różne akumulatory, jak to wygląda w połączeniu z różnymi narzędziami?
W naszych rozwiązaniach akumulatorowych mamy dwie linie akumulatorów, G B A oraz ProCore. Narzędzia, akumulatory ProCore charakteryzują się wysokimi prądami, ponieważ zastosowano w nich nową generację ogniw.
Czyli to jest to, o czym właśnie wspomniałeś, ten napis ProCore, który znajduje się tutaj bezpośrednio na akumulatorze.
Dokładnie tak. Natomiast wszystkie te akumulatory są kompatybilne i pasują do każdego narzędzia akumulatorowego w systemie osiemnastowoltowym Professional.
Mhm. Są one też różnych rozmiarów z tego, co widzę. To znaczy, że możemy je stosować tylko do jednego produktu, czy jak to wygląda?
Może się stosować do różnych produktów. Jednym z ważniejszych parametrów akumulatora jest jego pojemność. Mamy tutaj akumulator ProCore o pojemności czterech amperogodzin. Ze względu na jego kompaktowe wymiary i wagę, możesz zastosować go na przykład z wiertarkowkrętarką, którą dużo operujesz jedną ręką. Dla bardziej wymagających narzędzi, pozwolisz, pokażę, jest to ProCore osiem amperogodzin. Na przykład dla narzędzia młotowiertarki, która potrzebuje już więcej mocy i więcej wydajności. Natomiast do narzędzi takich jak chociażby ukośnica stosujemy już akumulatory tych gabarytów o pojemności dwunastu amperogodzin.
Doprecyzowując, Grzegorzu, czy mogę podpiąć ten mały akumulator do na przykład dużego narzędzia jak młotowiertarka?
Jak najbardziej możesz. Natomiast tutaj skróci się czas pracy. Zastosowałbym do dużej młotowiertarki chociażby ten ośmioamperogodzinny ProCore.
Czy w związku z tym potrzebuję do każdego narzędzia osobnego akumulatora?
No, tak byłoby idealnie. Natomiast wystarczy, że masz kilka, y, akumulatorów w swoim magazynku, a narzędzia później możesz dokupować już bez akumulatorów i bez ładowarek.
Czyli jak dobrze rozumiem, wystarczy, że posiadam na przykład cztery akumulatory i mogę tym obsługiwać na przykład osiem swoich narzędzi.
Jak najbardziej.
Fantastycznie.
Grzegorzu, na co warto zwrócić uwagę w urządzeniach typu Professional?
Na uwagę zasługują silniki bezszczotkowe, które w porównaniu z silnikami szczotkowymi generują mniej hałasu oraz mniej ciepła, ponieważ nie występuje tutaj iskrzenie.
Mają jeszcze jakieś dodatkowe zalety?
Ich dużą zaletą jest wydajność oraz czas pracy na jednym ładowaniu akumulatora.
Mhm, brzmi fantastycznie. Grzegorzu, zauważyłem, że na niektórych narzędziach widnieje napis Biturbo. O co z nim chodzi?
Dobrze zauważyłeś. Jednym z narzędzi Biturbo jest chociażby ten klucz udarowy. Narzędzia Biturbo charakteryzują się zastosowaniem najnowszej generacji silnika bezszczotkowego, który ma przepustowość nawet do tysiąca litrów powietrza na minutę. W połączeniu z dwurzędową jednostką ProCore. Teraz mówimy o narzędziu Biturbo.
A jakie ono ma zalety?
No, główną zaletą tego narzędzia Biturbo jest niezrównana moc. Tu mówimy już o porównywalnych narzędziach sieciowych do tysiąca ośmiuset watów.
Mhm. Czyli jak dobrze rozumiem, tą moc jesteśmy w stanie uzyskać tylko w połączeniu narzędzia Biturbo z akumulatorem dwurzędowym.
Dwurzędowy ProCore i nowej generacji silnik bezszczotkowy. Dokładnie tak.
Grzegorzu, sporo powiedziałeś o technologiach, to może teraz pomówmy chwilę o narzędziach. Widzę, że przed Tobą znajduje się młotowiertarka. Czym charakteryzuje się to urządzenie?
Przede wszystkim ta młotowiertarka w systemie osiemnastowoltowym charakteryzuje się tym, że możesz zastosować każdy dowolny akumulator z linii Professional w systemie osiemnastowoltowym. Kolejną rzeczą jest silnik bezszczotkowy, który jest, znajduje się wewnątrz urządzenia. Uchwyt S D S plus do wierteł oraz dłut. Trzystopniowy tryb pracy, ponieważ tym urządzeniem możesz kłuć, czy na przykład skuwać kafelki, e, możesz wiercić oraz wiercić z udarem.
Mhm, brzmi fantastycznie.
Dodatkowo, e, zakres obrotów na lewych i prawych obrotach jest dokładnie taki sam, co może się przydać w momencie, gdy na przykład zakleszczy się wiertło, można wtedy użyć lewych obrotów.
A jak z wagą tego produktu?
Bardzo lekki, sam zobacz.
Mhm, rzeczywiście.
Bardzo lekki i kompaktowy, dzięki czemu praca jest prostsza i przyjemniejsza. A jego energia udaru to aż dwa dżule. To jest wiertarko-wkrętarka. W porównaniu do młotowiertarki służy ona bardziej do wkręcania, wykręcania wkrętów, natomiast możesz nią wywiercić otwór, oczywiście w drewnie, w metalu, czy też w betonie, ponieważ jest to wiertarko-wkrętarka udarowa.
Zauważyłem, że jest też bardzo lekka.
Dokładnie, jest to narzędzie, które wykorzystujesz do lżejszych prac. Tak jak mówiłem, podczas wkręcania czy wiercenia mniejszych otworów zdecydowanie wygodniej jest korzystać z wiertarko-wkrętarki niż z młota udarowo-obrotowego.
Tak zapytam, czy tutaj też jest zastosowany ten silnik, o którym wcześniej wspominałeś, bezszczotkowy?
Jak najbardziej, w tej wiertarko-wkrętarce jest zastosowany silnik bezszczotkowy. Na uwagę zasługuje ten znaczek, zobacz.
Heavy duty.
Tak, to jest informacja dla użytkownika, że to narzędzie potrafi znieść naprawdę wiele. Zwróć uwagę na uchwyt. Uchwyt jest metalowy, także jego żywotność jest zdecydowanie większa niż uchwytu z tworzywa. Dodatkowo jest świetnie oblany gumą z każdej strony. Niezależnie od tego, jak odłożysz narzędzie, zawsze będzie zabezpieczone. Kolejna rzecz, która wpływa na komfort pracy, to dioda L E D, która uruchamia się w trakcie pracy oraz dwubiegowa przekładnia. Na pierwszym biegu masz większą moc oraz, ale niższe obroty, natomiast na drugim biegu masz wyższą prędkość, ale mniejszą moc.
Rozumiem. Czy tutaj też możemy zastosować akumulatory serii ProCore?
Jak najbardziej. Każdy inny akumulator z serii osiemnastowoltowej będzie pasować. Natomiast w tym momencie nie będzie mi już tak wygodnie operować.
E, widzę, że z linii Professional mamy jeszcze tutaj szlifierkę.
To kategoria, z której Bosch jest świetnie znany, czyli szlifierka kątowa. Jej zaletą jest oczywiście to, że jest kompaktowa. Zobacz na tutaj rękojeść. Bardzo dobrze leży w dłoni. Dodatkowo możesz sobie wybrać dowolny akumulator systemu osiemnastowoltowego. Każdy jeden, tak jak już wiesz, będzie do niej pasował. Jej wielką zaletą są niewielkie rozmiary. Jej ekwiwalent mocy to około siedemset watów, czyli może odpowiadać właśnie takiemu narzędziu sieciowemu. Do czego zastosować szlifierkę kątową, pewnie zapytasz. Przede wszystkim do cięcia i szlifowania. W zależności od tego, jaki zastosujemy osprzęt, możesz ciąć różnego rodzaju materiały, jak metal, jak plastik, kafelki. Może to być szlifowanie metalu również, przycinanie drewna, także szerokie spektrum zastosowania.
Mhm. Tutaj też jest ten silnik bezszczotkowy.
Jak najbardziej. Mamy informację brushless motor, także to informacja dla użytkownika, że te silniki są bezszczotkowe. Zwróć uwagę na te wloty powietrza. Jest na nich dodatkowa osłona, która zapobiega dostawaniu się pyłów do środka, które niszczą silnik w trakcie pracy urządzenia.
Mhm. Czyli może to nam wydłużyć żywotność urządzenia.
Jak najbardziej. To co, Dawid? Przekonałem Cię, że narzędzia akumulatorowe to świetne rozwiązanie również dla profesjonalistów?
Zdecydowanie tak. Myślę, że narzędzia akumulatorowe z serii Bosch Professional mogą spokojnie zastąpić urządzenia sieciowe.
Jak najbardziej, a do tego pamiętaj, że są wydajne, mocne i przede wszystkim kompaktowe i bardzo poręczne.
Dzięki Grzegorzu za przedstawienie zarówno merytorycznej wiedzy na temat technologii, jak i produktów.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Was, drodzy klienci, zapraszam na stronę media expert kropka p l, gdzie znajdziecie te narzędzia zarówno w wersji solo, jak i z akumulatorem w zestawie.